Cześć wszystkim, witam was na moim kanale. Dzisiaj mogę grać tylko rzeczami z pierwszego balonu. No to co? Ja daję gotowość i widzimy się w rundzie. Dobra, jesteśmy już w rundzie. Myślę, że sobie polecimy... Gdzie był ten przystanek? Chyba gdzieś tutaj był ten przystanek. Zobaczymy, jak się załączy, jak... Albo nie, polecę na... O, tutaj, na ten balon. Tylko jak on się będzie przesuwał. Jak on się będzie przesuwał, to muszę do niego wlecieć. Patrzymy, kiedy muszę wysiąść. Teraz. Wysiadamy i gonimy ten oto balon. Widzicie ten? Tutaj. Pomarańczowy. Tam jest czerwony, niebieski, zielony, nie wiem. I taki ciemnozielony. Dobra. Ten tutaj. I wlatujemy. Hamujemy leciutko. Lecimy, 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 lecimy. Jak mnie wypadnie snajperka, to się obrażę. <laughs> Bo według mnie snajperka to jest najlepsze, co może tutaj wypaść. O! Karabin, siorb, impulsy, dobrze. Nie. Um, jednak nie tak dobrze. Dobra, tutaj jest przeciwnik. Dobra. <laughs> Dobra, tutaj amunicja, ale ona nam się nawet nie przyda. Dobra. O, jakbym miał snajperkę, to już mam trzydzieści sześć amunicji do niej. To fajnie by było. Dobra, o, tutaj się strzelają gdzieś. Użyję pierwszych impulsów. Jeden granat impulsowy mi pozostał. Najgorzej. Dobra. Tutaj gdzieś się chyba strzelają. Tak mi się wydaje. Albo gdzieś tutaj na tym mieście. Czy coś. O! Tutaj się gdzieś strzelają. Jak oni tak szybko przeszli? Albo to są dwie inne walki w ogóle. Ło! Wskakujemy? No nie, w tamtą stronę. I patrzymy. No nikogo nie ma. Dobra. Tutaj ktoś gdzieś. Jakoś. Tu patrzymy. O, ktoś tam idzie do tego. To już na niego poczeka, poczekam, jak stamtąd wyjdzie. O, już wchodzi, wyrzucił swoją broń. No, taki pokaz robi. Dobra, i teraz można bić. Dobra. Nie, ja spokojnie, ja w ciebie nie strzeliłem. Nie, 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 nie. A, a przypadkowo się bawiłem. Już wyrzucam.
On miał legendarną snajperkę, jakbym jeszcze mógł ją wziąć. Dobra, ja ich nie muszę załatwiać, bo i tak amunicja mi się nie przyda. Dobra, gdzie są typy? Ale dobrze, że dostałem tą apteczkę i tą, tego siorba. To mi się bardzo przyda. Nie, duża potka. O, to. To sobie to rozwalę. No. O. Dobra. Ustawię sobie na metal, jakbym od razu miał budować. Bo to lepiej się wtedy buduje. Bo metal ma więcej jakby życia i ciężej go zniszczyć. <gasps> O, trójkątna burza. Tak zwana trójkątna strefa. Dobra. O, tutaj jest... A nie, to jest inny balon. O, ktoś upuścił koronę zwycięzcy. A nie, bo... Bo może ten, może ktoś go załatwił. Ale ktoś inny upuścił koronę zwycięzcy. Może podniósł po tamtym, bo pisało, że ten, który upuścił potem, załatwił tego, który na początku opuścił. Wiem, że skomplikowane. <laughs> O, co się ze mną działo? Czemu mnie tak zacinało? Tutaj jest przeciwnik. Zebrał potkę, którą fajnie by było też zebrać, ale no nie możemy. I tak wiem, że niektórzy mogą powiedzieć, mogłeś nie robić tego challenge'u. No czemu ty zacząłeś pić? Mi się wydaje, że to bot był. Tu sobie materiały weźmiemy. A myślałem, że to jest druga potka. O! No. I tam są budowle. Nie wiem, czy świeże, czy stare. A nie myślałem, że to są budowle, a to jest ten napis Hollywood. Nie, Battlewood to jest. Jestem pewien. O, widzicie, Battlewood. Bulwar Battlewood. Gdzie są tutaj przeciwnicy? Halo? Halo? Jesteście? Dobra, teraz y, dam wam przyspieszenie i dopiero, y, no, dam wam przyspieszenie, dopóki nie znajdę przeciwników. Dobra, mam tutaj przeciwnika. Tu gdzieś. Ale dostałem. Dobra, tutaj. Tu gdzieś może. Ła!
Tu gdzieś, halo, halo. Dobra. Dobra. No strzelaj, strzelaj, tak? Dobra, przeładowujesz? A nie, nie przeładowujesz. Po prostu zmieniłeś broń. Dobra, muszę wypić tego siorba. Oj, to chyba nie jest bot, bo myśli, że trzeba... Że trzeba wejść na dach. Gdzie tu jesteś? Halo. Aż tak szukałem walki i skończyło się to dla mnie nie najlepiej. Mam nadzieję, że tak się nie skończy, ale tak to się zapowiada. Ła! A nie, to chyba jednak bot jest. Uff. Nie, on miał dwie apteczki, ale ja w ogóle miałem jedną, więc muszę sobie wyrzucić te dwie. Nie gadaj, że kolejny typ. No, wyrzuć się. No. Dobra, tutaj. Wychodzimy. Mnie tutaj nie było, dobrze? No, mam nadzieję, że doszliśmy do porozumienia. Ło! Nie, mnie tutaj nie było. Spokojnie. O! On pomyśli, że tam, gdzie budowle się jeszcze budowały, dokończały się budować, to tam ja siedzę. Może tam wejdzie i tam nikogo nie będzie. <laughs> Dwa razy zrymowałem pod rząd. I tutaj gdzieś powinien być... O, za tym domkiem będzie rift, czyli po polsku szczelina. Czyli to, co cię przenosi tak w niebo, do góry. Gdzieś tutaj są te beczki. Nie ma. Nie ma beczek do niszczenia. Kurczę. Dobra, i tutaj gdzieś powinno być. Tu gdzieś... O! Opa. Wskakujemy i latamy. Mam nadzieję jak najdłużej. O, na tej stacji są tam beczki do niszczenia. Sobie na nią polecimy. Może tutaj gdzieś jeszcze będą wokół. A najbardziej mi zależy na tych. Dobra, pierwszej. Zapewne tutaj gdzieś będą drugie. Nie ma. A w środku? Też nie ma. A to niegrzecznie. Niegrzecznie zrobili. Powinnam im teraz pokazać ty, ty, ty. Ale nie pokażę, bo jestem grzeczny. <laughs> Dobra, gdzie tutaj są? Halo? O! Przeciwnik. Nie wiem, czy widzieliście, ale... O, tam wszedł. Tam idzie, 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 idzie. Jak zauważył chomiczka do niego celującego, to mam nadzieję, że nie będzie do niego celował. Bo w końcu to chomiczek jest. A ja jestem tym chomiczkiem. No, ulecz mnie ognisko. No. O! Hejo! Pełno amunicji. <gasps> W zimowych tych bańkosłonach, żeby się uleczyć. Dobra, to jest dla mnie, to jest dla mnie ratunek. Bo ja mogę do nich wejść i się uleczyć na maksa. Gdzie tutaj jest rift? Nie ma, znikł. Zniknął. Najgorzej. Dobra. Ukryj się w zimowych bańkosłonach, by, aby się wyleczyć. Znaczy, by się wyleczyć. To ja już tutaj do niej idę. Tutaj gdzieś na mapie pokazuję. O, tutaj właśnie. I w tej bańkosłonie przez nią w ogóle nie da się bić, patrzcie. Widzieliście, że pociski się na niej zatrzymują? No i dobra, i patrzcie, tutaj wchodzę do bałwanka i mnie leczy. I to mocno, po cztery. Normalnie na przykład ognisko leczy po dwa. Dwa życia, nie wiem czy na sekundę, czy na ile, ale tutaj leczy po cztery. I daje i dużo, i nie jest jakieś długie oczekiwanie. O, i widzicie, i już. I tam są przeciwnicy. I w ogóle fajne jest to, że tutaj wszędzie jest wszystko ośnieżone. Nawet ten kamień. Wszystko. Ta skała, która normalnie, patrzcie, normalnie jest taka. W tej bańkosłonie się zrobiła zimowa taka, taka ośnieżona. To właśnie... Ale potem chyba to nie zostaje. I chyba to znika to ośnieżenie. O, widzicie, gdzie drzewa się ośnieżyły. Normalnie wyglądają tak. Ale w tej bańkosłonie tak. Dobra, idziemy z powrotem do burzy. Znaczy do strefy. Bo nasza trójkątowa strefa czeka. <laughs> Oj, przypadkowo oznaczyłem. Dobra, to muszę odoznaczyć. O, amunicja. <laughs> Biorę metal zamiast cegły na budowanie. I teraz, o, właśnie, o to mi chodziło. Tak zwany launchpad. Czyli jak to się nazywa po polsku? Panel skokowy. Albo panel skokowy U R. To już tak profesjonalnie. Bo tam pisało. Nie wiem, czy widzieliście. Panel skokowy U R. <coughs> O! Tutaj kroki. Przepraszam, że tak krzyknąłem. Krzykłem, krzyknąłem, nie wiem jak się mówi. Wow, no kroki, no. To gdzie ty jesteś? Pochwal się, no.
Nie macie? To dziwne. Wow, no, no mówię, że jesteś, ale gdzie? A może pod ziemią jest, dobra. To on może nawet o mnie nie wie. Jak nie ma wizualizacji dźwiękowej włączonej, czyli to, że kroki widać. Że ktoś na przykład idzie albo leci na lotni, albo pływa, albo się czołga, jak już ktoś go załatwi. Czemu ta lina się stała niewidzialna? A idzie zjechać? Idzie. Tylko bez liny. Ta lina jest tutaj wydłużona, a tam jej nie ma. Ona wlazła do ziemi? Co? Jak to? W końcu jesteśmy w stanie zobaczyć linę od góry. Moment. Patrzcie. Tak wygląda od góry. Tak dziwnie zaokrąglona, ale patrzcie to. Ha, dziwne. Ło! Myślałem, że już mnie nie będzie. A tu jednak. Patrzcie, jestem. <laughs> Cały i zdrowy. O, w strefie jestem. To dobrze. Oj, przepraszam, w mikrofon uderzyłem. Nie, nie, spokojnie, mnie tutaj nie ma, ja się obuduję. Albo wyjdę z tego obudowania, tylko takie, żeby tutaj kogoś ściągnąć do tego obudowania. Albo nie, on mnie już zauważył, a to chyba bot nie jest. Najgorzej. Tutaj, aha, strzelają się. Chyba obaj. O. No i chodź. Jak coś, ja jestem chomiczek, ja ci nic nie zrobiłem. Rozbieram amunicję, mam nadzieję, że tego nie usłyszałeś, jak zbieram. Jest. Nie? Nie widziałeś mnie. Nie widziałeś niewinnego chomiczka. Sześć amunicji zostawiłem. Ale tam jest chyba przeciwnik w tym aucie. Nie, go tam nie ma. Gdzie on mógł przejść? Jak on mnie nagle zza pleców weźmie, to ja nie wiem. Pójdę po to auto, żeby móc się jakoś łatwo przemieszczać. Jest. A nie, brak paliwa. <gasps> Brak paliwa. Dramat. O! <laughs> Rybny perfum o smaku ryby. Ryby się nim mogą psikać. Co najwyżej. A tam co?
Apteczkę reklamują? Co to? No taką chyba pierwszej pomocy. No, apteczka pierwszej pomocy. I ryba niebieska ją reklamuje. Z włosami. Bo widzicie, też ma takie wy- wyłupiste oczy, jak tamta. I ma ten... Łuski. Nie, tak, tak, łuski. No, widzicie takie plamki na twarzy. I, i, i ręce ma takie, jak tamta ryba. Dobra. Ja zbytnio przeciwników nie szukam. Nie chcę mieć problemów. Ej, ej, nie, spokojnie, ja kolega. To tak niegrzecznie na mnie strzelać. A tutaj gdzieś chyba pływa ktoś. Albo nie pływa, ale widziałem kogoś tutaj. Albo mi się wydawało. Nie no, tam jest ktoś. Jakiś ktoś. Ten taki, wiecie, ten, ten ktoś, po prostu ktoś. Możecie we mnie nie strzelać? Ładnie bym poprosił. Ła. Najgorzej. No i co ja teraz mam zrobić? Powiedzcie mi. Ła! No dobra, trzecie miejsce. A, no z mitycznej broni, to nie ma się co dziwić. Z broni od bossa. O, no i wygrał. No dobra, to do następnego. Bajo!